Głodny tu człowiek nie powinien przychodzić. Od razu wam mówię. To witamy się w poniedziałek. Dzisiaj jest jedenastego marca. Witamy się z Placu Hiszpańskiego. Zaczynamy dalszą część zwiedzania dzisiaj w takim bardzo powolnym tempie, bo po maratonie ja po prostu umieram. Moje nogi odmawiają posłuszeństwa, więc idziemy w ślimaczym tempie. Dzisiaj czas na takie niezrealizowane jeszcze atrakcje tutaj w Barcelonie. Ten wyjazd jest taki bardzo na spokojnie, ponieważ właśnie musieliśmy oszczędzać siły na główny powód, dla którego tutaj przylecieliśmy, czyli na maraton. No ale to nie powstrzymało nas, żeby coś dla was nagrać, coś pokazać. No i teraz zmierzamy do miasteczka hiszpańskiego, takiego bardzo urokliwego. Pochodzimy sobie tu po okolicy. W planach jeszcze mamy dzisiaj Park Guell, przepiękne miejsce, do którego trzeba na pewno tutaj zawitać. Jeżeli przylatuje się do Barcelony, przejdziemy się La Ramblą, zahaczymy o tamtejszy market, no i odbierzemy resztę ekipy z Barcelonetty, bo oni dzisiaj totalnie odpuszczają zwiedzanie, ale my z Bąblem nie. Więc zaraz wam pokażemy trochę Hiszpanii. A więc gdzie będzie nasz pierwszy przystanek?
Przy Poble Espanyol.
I ile za wejście?
piętnaście euro.
I od której otwarte?
Dziesiątej.
A która jest?
Dziewiąta piętnaście.
Musimy znaleźć gdzieś miejsce, żeby wypić kawkę.
Powiem wam, że warto było poczekać te pół godzinki, żeby tutaj sobie wejść o tej dziesiątej, bo wygląda to naprawdę fantastycznie. Naprawdę bardzo urokliwe miejsce, takie na odpoczynek, żeby sobie przysiąść, zobaczyć, jak to kiedyś było. Wszystko jest tak pięknie przystrzyżone, zrobione. W dniu wczorajszym odbywał się tutaj festiwal taki jedzenia.
Sprzątają dopiero.
Sprzątają dopiero po tym festiwalu, ale no mimo wszystko
Jeździ tu.
teraz tu piździ. Marcin zdjął kurtkę i nie wiem, czy to był dobry pomysł. Generalnie tu jest tak, jest słońce, nie wieje, jest bardzo ciepło. Chwilę zawieje ten zimny wiaterek, to się ubierasz. Więc no jeżeli chcecie tu przelecieć w marcu, fajna temperatura taka na zwiedzanie, ale żeby posiedzieć sobie na plaży, to niekoniecznie.
Hiszpańska wioska to zespół budowli, placów, zaułków, które reprezentują architekturę z piętnastu hiszpańskich regionów. Znajduje się tu aż sto siedemnaście obiektów, a przejście wszystkich zakamarków tego miasteczka to przyjemność sama w sobie. Coś dla siebie znajdą tutaj dorośli, dzieci, jak i duże dzieci.
Uwaga, kochani, będę jechała super zjeżdżalnią. Tu mam bąbla, który na mnie czeka. Dookoła widzę sobie pięknie Barcelonę. A tu są moje nóżki, wam już pokazuję. I jedziemy. Uuu, ale czad! Ach, nie wiem, czy dupy nie obdarłam, <laughs> ale było, było warto, widzicie to? Ach.
I dzisiaj jest taki dzień, pierwszy chyba odkąd przyjechaliśmy, że mamy sporo przestrzeni na zwiedzanie, na jakieś tam gadanie wygłupy i tak dalej, i tak dalej, więc no, to jest super. Miejsce to zostało wybudowane w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. To jest taka Hiszpania zamknięta w jednym miejscu, gdzie mamy tradycję, kulturę, gastronomię. Generalnie naprawdę bardzo urokliwe. Wstęp tutaj kosztuje piętnaście euro dla osoby dorosłej, chyba dziesięć albo dwanaście dla dziecka, nie powiem Wam dokładnie, potem sobie sprawdzimy. No i otwierają tutaj od godziny dziesiątej rano.
Przychodząc tu rano musicie mieć na uwadze, że większość kawiarni i restauracji będzie jeszcze zamknięta. Za to można nacieszyć się miasteczkiem niemalże w samotności.
I wychodzimy.
Jedziemy w autobusie teraz dla odmiany.
Kolejny punkt to podziwianie Barcelony z lotu ptaka, a więc czas na kolejkę do zamku na wzgórzu Montjuic.
My dodatkowo mamy jeszcze po trzy euro zniżki, bo byliśmy dzisiaj właśnie na tym Poble Espanyol, w tej wiosce hiszpańskiej, tam dostaliśmy taki tikecik. O, jedziemy! Jaki piękny widok.
Miota nim jak szatan.
To tak trochę się rusza.
Jest ten, oni tam pewnie dziś są. Jest ten budynek wielki.
Tak, tam jest towarzystwo, które nie poszło dzisiaj z nami zwiedzać, bo bolą ich nogi po maratonie. A to trzeba rozchodzić.
Idziemy sobie jeszcze troszeczkę dookoła i będziemy zmierzać dalej na zwiedzanie. Zapraszam ze mną na kolejne. Jeszcze czterdzieści minut temu byliśmy tam, a teraz jesteśmy już tutaj. I będziemy zabierać się za zwiedzanie parku Güell.
Park Güell. Jak to tam?
Gotowy?
O.
Ile kosztowało wejście?
Nie wiem.
A ile płaciłeś?
Ale wiem, że była za zatłoczony autobus.
Tak. Więc uzbrójcie się naprawdę w dużą cierpliwość, bo jedzie się tutaj metrem i sobie zatłoczonym autobusem. Idziemy. Widzicie, na dzisiaj bilety się wyprzedały, więc koniecznie kupcie sobie je online. Przeczytam wam coś z moich notatek. Park Guell, urządzony w latach tysiąc dziewięćset dziesiątym do tysiąc dziewięćset czternastego. Zamówiony przez przyjaciela właśnie Gaudiego Güella, który był mecenasem. I to był taki projekt miasta ogrodu.
Na zwiedzanie warto zarezerwować sobie tutaj minimum dwie godziny. Można poczuć się tutaj niemalże jak w bajce, a oglądając te wszystkie cuda, łatwo stracić poczucie czasu.
Jesteśmy przy najdłuższej ławce na świecie, która ma sto pięćdziesiąt jeden metrów, to sobie wyobraź. O, jak super!
Ale zimne.
Zimna.
Idziemy Wrocławską w Poznaniu, czyli La Ramblą w Barcelonie. I co, znowu źle?
No.
Ekipa w komplecie? Czas więc na małe przyjemności.
No i mamy najsławniejszy bazarek w Barcelonie, którego nazwy nie będę kaleczyła, więc wam napiszę. To na zdrówko. Mango kokos mi smakuje. Świeże owoce, owocki z czekoladą. Jeżeli chodzi o te rybne rzeczy, właśnie tutaj możecie tego skosztować. Jest specyficzny zapach, jak na każdym targu z rybami. Chociaż nic nie przebije zapachu targu rybnego na Zanzibarze i w Tanzanii.
Coś tam jeszcze masz.
Tam jeszcze są otwarte, ale już nie będą chyba takie świeże. Głodny tu człowiek nie powinien przychodzić. Od razu wam mówię. My trochę weszliśmy od zachrystii, ale tu jest główne wejście na ten market. Tu jest ten deptak, żebyście mi nie mówili, że na jakiś inny deptak was zabrałam.
Tak.
Tu jest deptak.
To jest ta...
No tu jest ten deptak.
To tutaj, tak? A to nie wiedziałem.
Ej, sorry, tu jest ten deptak?
Bo, ej, podobno.
W oknie mamy Marilyn Monroe.
Pora chłonąć ostatnie godziny w tym pięknym mieście. Kawa i coś słodkiego, a następnie porządny spacer.
No, Bąbel, gdzie jesteś?
Przy parku de la Ciutadella, gdzie Barcelończycy uwielbiają spędzać swój wolny czas, bo jest naprawdę pięknie.
A la próxima.
To już nasze ostatnie chwile w tym przepięknym mieście. Cel wyprawy osiągnięty, a te wspaniałe emocje jeszcze długo towarzyszyły nam po powrocie do Polski. Zasubskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, jakiego kolejnego podróżniczego wyzwania powinniśmy się podjąć.
I co, wracamy?
Tak.
Przebiegłyśmy ten maraton? Chłopaki, jak się podobało w Barcelonie?
Super.
Super.
Już za dwa tygodnie zabierzemy Was ze sobą w dalszą podróż. Widzimy się w Japonii. Do zobaczenia, pustelnicy.
To się wytnie! Nie, jaki model! Teraz ty wi.
Pisko złym.
Zobaczcie. Zielińscy są wszędzie. Jeszcze czterdzieści minut tam. Tam.
Nie zmieści się. Czy Bąbol już jest zmęczona?
Tak, już mi się źle chodzi, bolą mnie nogi.
Jakbyś wczoraj przebiegła maraton.
No co ty?
Ale gdzie tu? Nie. Prosto.
Hubert marudzi.
Marudzę. Nie.
Zaraz będzie atak!
A tak.
Bo nie zjadłam słodkiego.